Dobra, witam bardzo serdecznie. Ja dzisiaj pokażę wam moją szafkę. Wszystkie te mm, kupione skiny i pakiety i z chyba z P S też. To tak, o tych legendarnych. To Anielica. Y, tak a propos, już będę wam mówił, co chcę kupić i co będzie mi fitowało, bo po to idę. Y, to z legendarnych kupię sobie anioła, tego, ty, tego samego, tylko że białego, nie? Bo skrzydła są mi potrzebne. No to tak. Na razie takie rzeczy tutaj, y, te pakieciki, skinki. A to mi siostra kupiła przypadek i tak się wkurzyłem wtedy, że naprawdę. Bo ona nie miała wtedy konta jeszcze. Więc wiecie, ja mi kupiła tego skina przez przypadek, ale się wkurzyłem wtedy. A wtedy jeszcze u mnie kolega był na noc, więc wiecie. Yy, Laguna, łyba. A to mi brat kupił. <laughs> Także łybę. Jak pierwszy raz do sklepu weszła, więc się cieszył, później był hype na nią. No i tutaj takie rzeczy, nie? To raczej wiadome. I nie wiem, bo jednej, jednej baby mi brakuje. Z dziesiątego sezonu, ale... A jeżeli ogólnie, to... No i wcześniej miałem karnet z piątego sezonu, więc wiecie. Drift i te sprawy. Plecaki to... Nie wiem, czy słonecznik jest? Kaczuszkę chyba też kupiłem? Czy nie, nie wiem. Nie, nie mówię, że nie, ale to tak. To jest kupione, ale zaznaczę kaczuszkę, bo nie wiem, czy jest. To Rafa. A, to pierwszy rodzin Fortnite, nie wiem, czy pamiętacie. Ale ci gracze z piątego, szóstego sezonu chyba pamiętają. Tutaj nic chyba. Tu, tu. Mm. To jest kupione. To chyba. To też. To.
O, to. Dobra. Y, może plecak was nie interesuje, więc przejdziemy do kill off, a kill off kupionych mam tylko tyle. I... A, nie powiedziałem, jakiego skina chcę, bo powiedziałem plecak. A mianowicie skina to będzie rzadki skin. I to będzie specjalistka zwiadu. E, jak to zapiszcie w Google'a, w Google'a, przepraszam. I sobie go wyszukajcie. A kilof słodziak, to chyba każdy zna ten kilof. Więc wiecie. Taki outfit, tak jakby będzie. No i to kupione kilofy. Lotnie to tylko ten kurczaczek. I dancingi. Dance, dance. To mam tylko takie. Chyba. O ile się nie pomyliłem. Tutaj, tu, tu. I tutaj emotek mam wciąż dużo. A to jest ten obrotowy, żebyście nie myśleli, że to jest Swish. Ten. Ej, kupionych chyba mam tylko jedną z tego. Mm, muszę to znaleźć. Kupione mam zimne i ciepłe. To jest to malowanie. A to, to grałem customy, wiecie, pod Lodako, że mi pasowało. Więc wiecie. Standard to nie. No i to chyba tyle. Zagramy sobie jedną gierkę, pewnie solo. Arenę. Pikniemy. Mało punktów, nie? Tak trochę. Dobra. Jeszcze sobie sprawdzę. A wiem! To przecież było do kupienia. Ja jestem głupi. Ojej.
Jak chcecie, to wbijajcie na Discorda. Ja wam tego napiszę w opisie pewnie yy, nazwę. No i nie wiem. Siu. Chyba walka o... No nie walka, tylko będę o piątą dywizję, tak? Piątą? Chyba piątą. A na tym koncie niestety nie gram turniej, tylko na tamtym, moim drugim koncie gram te arenki, ale nie wiem. Znaczy nie arenki, tylko turnieje. A wczoraj albo przedwczoraj, ale chyba wczoraj widzieliście film, z, nie film, tylko klip z moim duo partnerem, nie? Dobra. Jak coś, to chyba nie będę mieć aima, ale może? Nie mówię, że nie. A, coś wpadło. Dobra, full kewa. I podjeżdżam dalej. A i, i na top model gram lodołamaczem, a nie driverem, ale to wam mówiłem wtedy. Nie mam pompy. Skąd, skąd, skąd? Nie obczaję. A magia! Ale ping mam. Nie umiem totalnie się budować. Znaczy nie budować, tylko teraz grać nie umiem. Sorki.
No to nawet nie powinno być na YouTubie, ale... Tylko... Bandaże mi się przydały, nie? Najgorzej jest... Dobra, jest po mnie. Jedz, jak nic jest po mnie. Nie! Proszę! Dawaj to. Ale nie te... Lepszy P M by się przydał, więc... Ale no, już nie będę narzekał. Bo z tym tłumikiem to taki trochę powiem do dup, do dupy. Nie, to są jakieś jaja, serio. Proszę, idź sobie. Proszę, zostaw mnie. Nie wiem. Jakiś Kacper mnie zaprasza. Co jest? Nie. Dobra, rozumiem. Da, możecie dać mi skara, ale... Ja wolę jakieś leczenie, a nie... Nie, to są serio jakieś jaja. Gram jak bot, wiem o tym. Oh. Dobra, już się nie muszę tak martwić. Siema, Midas. Dobra, nie wiem. Napiszcie bot na, w komentarzu, proszę was.
Aj, czekajcie, ja sobie zmienię pada. Albo nie, na tym jeszcze. Bo nie wiem. Nic mi nie wchodzi. Budowanie, edycja. Nie wiem. Niektórzy puszczają sobie na co najlepsze rzeczy, nie? Na, żeby niby są dobrzy, a ja tak nie jestem, no. Pokazuję swoje umiejętności od razu wam mówię. To jest taki... To, to mnie denerwuje, jak ktoś tak robi. To znaczy, to nie jest... Nie, że denerwuje, tylko to jest niefajne. Bo w ten sposób, sposób okłamuje oglądających na YouTubie. Powiedziałem teraz, nie wiem, jakiś kurde mistrz YouTube'a. X D. A i od razu powiem, że na sto subskrypcji będzie konkurs na P S C. Wybiorę kogoś sobie z komentarzy i zobaczymy. Więc musicie wbijać. A mam dopiero dziewiętnaście, więc no kiepsko, lipa. No i skąd się ten ping bierze? Weźcie mi powiedzcie. A, już sobie spadł. Pewnie napiszecie, a słaby internet. <laughs> Nie wiem, nie lubię, jak mi zmienia głos na tym YouTubie śmiesznym. Strasznie tego nie lubię. Ale no nie. A... Gdzie jest ten gościu?
PlayStation.